Witajcie, kochani. Wszyscy tęsknimy za dawnym życiem. Za tym, by w wolnej chwili pójść na spacer, na zakupy, do kawiarni. Każdy z nas myśli, kiedy to się skończy. Niestety, obudziliśmy się w innej rzeczywistości. W czasach, w których nam przyszło żyć, w czasach koronawirusa, specjaliści wokół mówią, że tylko higiena i wzmacnianie organizmu dają nam szansę na normalne funkcjonowanie. Jak pokazują statystyki, nasz organizm jest w stanie przeciwstawić się infekcji. Doskonale wiemy, że nadwaga czy otyłość jest przyczyną wielu chorób, takich jak cukrzyca, nadciśnienie, astma, a nawet i nowotwory. Choroby te, jako choroby współistniejące, w momencie, kiedy jesteśmy chorzy, kiedy mamy infekcję, utrudniają nam przebieg tej infekcji, spowalniają nam powrót do zdrowia, a w niektórych przypadkach są przyczyną nawet i śmierci. Z mojej praktyki zawodowej wiem doskonale, że nie ma uniwersalnych recept na zwiększanie odporności czy redukcję wagi. Tylko indywidualna analiza przypadku, moja motywacja pacjenta, bezpośredni kontakt z pacjentem sprawiają, że osiągamy wspólnie zamierzone cele. Aby wizyty były bezpieczne, w gabinecie wprowadziłam specjalne procedury, których musi przestrzegać każdy pacjent umówiony na konsultację. Wyznaczyłam strefę, możemy nazwać ją brudną. W strefie tej pacjent przygotowuje się do wizyty. Na stoliku w zestawie ochronnym pacjent ma do dyspozycji płyn do dezynfekcji rąk, maseczki ochronne, osobno każda zapakowana w osobny woreczek oraz rękawiczki ochronne. Po wejściu do strefy brudnej pacjent ma obowiązek ściągnąć wierzchnie ubranie i odwiesić je na specjalnie wyznaczony wieszak. Następnie ma obowiązek zdezynfekować ręce, założyć maseczkę ochronną. Po założeniu maseczki ochronnej zakłada rękawiczki ochronne. Tak przygotowany pacjent może wejść do strefy czystej na wizytę.
Ze względów bezpieczeństwa wydłużyłam czas między wizytami po to, by pacjenci się nie spotykali ze sobą oraz również po to, bym miała czas na to, żeby zdezynfekować klamki, terminal, ladę sprzedażową oraz miejsce, gdzie przebywał pacjent podczas wizyty. Te wszystkie środki bezpieczeństwa w moim gabinecie, w życiu Państwa prywatnym, jak i moim, w Państwa zakładach pracy, moim zdaniem na długo pozostaną z nami w naszej nowej rzeczywistości. Każdy pacjent będący w kuracji w moim gabinecie jest objęty szczególną ochroną, zarówno pod kątem higieny, jak i pod kątem wzmacniania odporności. Na wizycie dokonuję szczegółowej analizy życia codziennego każdego pacjenta po to, by wyeliminować zagrożenia, które sprawiają, że jego odporność się obniża. Następnie krok po kroku wdrażam działania, które powodują, że ta odporność się poprawia. Oczywiście, jeśli mam pacjenta, który ma problem z nadwagą czy otyłością, to podnosząc u niego odporność, równocześnie wdrażam działania, które prowadzą do spadku wagi. Kochani, uruchomiłam dla Was bezpłatne konsultacje online, podczas których dokonam wywiadu zdrowotnego, a na podstawie zebranych informacji zdiagnozuję problem oraz zaproponuję plan działania.